Okay, hello, my name is Moda. I am from Mozambique. We came here for summer holiday and I visit my family of my wife, and we just come for this festival of the uh, flying, and we're enjoying so much, it's so good, and it's good weather. It's perfect for being here.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. Skąd przyjechaliście?
Z Białegostoku, w sumie spod Białegostoku, także nie jakoś strasznie daleko. No cóż, byliśmy w zeszłym roku, stwierdziliśmy, że w tym też nie możemy sobie odpuścić.
Jesteśmy zachwyceni i zaskoczeni aż taką atmosferą, więc jest niesamowicie.
Tak, jak na razie Piękna pogoda, fajnie, rodzinnie, naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie.
Dzień dobry, witamy Medica Vision, Medica Dental. E, przyszliśmy tutaj pokazać nasze możliwości suwalskich firm, suwalskich specjalistów, e, możliwości naszych lekarzy, e, naszej opieki. E, jesteśmy tutaj dla Was, jesteśmy dla wszystkich tych, którzy potrzebują naszego wsparcia i naszej pomocy. Zapraszamy! Zapraszamy!
Cześć Paweł.
Witam serdecznie.
Powiedz nam, co tutaj robisz, co to jest za sprzęt za tobą, jakbyś mógł w kilku zdaniach streścić.
Formalnie jest to motoparalotnia, czyli napęd plecakowy zamontowany na kółkach, najtańsza forma latania w Polsce, silnikowa aktualnie. Aktualnie na tym napędzie jest zamontowany najmocniejszy silnik, który jest dostępny na rynku, pięćdziesiąt koni. Do tego jeszcze dochodzi skrzydło, które jest nad moją głową, które wytwarza siłę nośną i dzięki niemu latamy. Natomiast w dużej mierze moje pokazy to to, co się znajduje z tyłu mojego napędu.
Może podejść.
Tu jest siedemnaście kilogramów.
O tutaj, tutaj zobacz, tak?
To jest siedemnaście kilogramów ładunków wybuchowych i mój pokaz dwudziesta druga trzydzieści będzie połączeniem akrobacji na motoparalotni, czyli na takim silniku, plus pirotechnika i specjalne oświetlenie napędu skrzydła.
Wybuchowych.
Także jeśli jesteście w okolicy, zapraszam serdecznie na pokaz, bo będzie się co dziać.
Mam jeszcze pytanie, jak, jak wysoko to może się wznieść?
E, powiem szczerze, że rekord wysokości na motoparalotni to jest ponad siedem tysięcy metrów i on dość niedawno został pobity w Hiszpanii, natomiast wcześniejszy rekord sześć tysięcy czterysta metrów należał do Polaka z Ełku, który wykonał taki lot na prawie sześć i pół kilometra.
Czy dzisiaj będzie próba pobicia tego rekordu?
Nie, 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 ja nie będę pobijał rekordu. Moje latanie akrobacyjne to maksymalna wysokość dwieście pięćdziesiąt do trzystu metrów, ale zaprezentuję też bardzo niski lot. E, zasymuluję, pokażę, jak wygląda taki lot między pylonami. To tak samo jakbyśmy latali na zawodach, tylko takie pylony na zawodach stoją na wodzie, a ja będę latał e, nad ziemią i wykonam dwa przeloty, żeby pokazać, jak to wygląda, jak lata nowicjusz, a później jak wygląda, jak ja na przykład latam. Więc
Zobaczyliśmy, że stoisz z misiem. Co tu się dzieje? Opowiedz o wrażeniach, co ty tu robisz.
A no nie wiem, spotkałam, no to...
Spotkałaś na swojej drodze misia, tak?
No.
A miś e, jest jaki?
Biały.
I pogodny?
Pogodny.
Pogodny. Na czym polega twoje zadanie tutaj?
E, a to w sumie różnie, no bo rozdajemy kody Q R e, dla kierowców, żeby szybciej kupowali bilety. Na informacji mamy stanowisko, pilnujemy, żeby dzieci nie weszły na e, pas startowy, żeby nie biegały, nie dotykały <laughs> samolotów.
Mhm. <laughs>
E, no i w sumie ogólnie rozdajemy dla dzieci e, opaski, żeby się nie zgubiły.
Rozumiem, czyli stoicie na straży, można powiedzieć w skrócie.
No.
Pilnujecie porządku. Super, dziękuję.
Dziękuję.
Czy pani jest z Suwałk?
Tak, jestem z Suwałk.
A czy pierwszy raz pani jest na tej imprezie?
Drugi raz jestem, dopiero drugi.
Okej, i jak wrażenia? Dopiero pani przyjechała, czy już tu?
No dopiero przyjechaliśmy. W zeszłym roku to było super, naprawdę. Jestem pod wrażeniem, że w Suwałkach jest takie wydarzenie.
Rozumiem. A czy macie państwo w planach zostać do samego końca, czyli do dwudziestej trzeciej?
Oj, tym razem tak, w zeszłym roku się nie udało, to tym razem sobie nie odpuścimy tego.
Dobrze, jeszcze może kilka słów do mieszkańców.
E, pozdrawiam wszystkich.
Pozdrow. Super, dziękujemy.
Dzięki.
Suwałki Air Show. Jak pan się bawi?
Znakomicie, świetnie się czuję, świetna atmosfera, świetna pogoda, a, a, akrobacje bardzo fajne. Jestem tutaj od początku. Samego nie wiem, do której zostanę, ale może do końca zostanę.
Do dwudziestej trzeciej w tym roku chyba prawdopodobnie, także długo.
Tak, tak.
E, czy to jest pierwsza pana impreza, czy już był pan na tym?
Znaczy pierwsza.
Pierwszy raz. Jest pan pod wrażeniem, tak rozumiem?
Tak, bardzo pod wrażeniem.
Super. To w takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Chce pan kogoś pozdrowić może?
Pozdrawiam swoją najbliższą rodzinę.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy bardzo serdecznie. E, jak impreza, jak wrażenia?
No super, fajnie, fajnie. Fajne atrakcje. Tak.
Tak? Atrakcje, znaczy macie na myśli? Stragany, w sensie...
No, zegary, fajne samoloty tutaj latają.
No, stragany gdzie?
Tak? A czy macie w planach polecieć może którymś?
Może kiedyś.
Może.
Mo- może chcecie kogoś pozdrowić?
Tak, pozdrawiam moją mamę i, i mojego tatę.
No, ja też chcę mamę i tatę.
Koleżanka?